Wymiana Anthony'ego Davisa za Lukę Doncicia wstrząsnęła całym sportowym światem. Możemy bez końca rozmawiać o tym, czy była to właściwa decyzja i dywagować sobie, odbijając piłeczkę od najważniejszego tematu, jakim jest w tym wszystkim koszykówka. Debiut Davisa dla Mavericks przypadł nam na mecz z Houston Rockets i wszystko byłoby pięknie, gdyby nie fakt kontuzji, jaką zawodnik doznał w trakcie tego spotkania. Mimo wszystko przez 31 minut mogliśmy zobaczyć, na co będzie stać, miejmy nadzieję, w przyszłości tą ekipę, a stać ich na bardzo dużo, ponieważ są oni dosłownie defensywnym powerhouse'em. Myślę, że każdy z pierwszej piątki byłby w stanie znaleźć się wciąż w All-NBA Defensive Team, nawet taki 35-letni Klay Thompson, dobrze słyszycie, 18 bloków, co jest rekordem zespołu, zdobyli właśnie w tym meczu, gdzie Davis miał swój debiut i myślę, że to jest dobre odzwierciedlenie też tego, jaką koszykówkę oni mieli przez wiele, wiele lat. Nie oglądałem może Dirka Nowitzkiego, ale patrząc teraz na takiego Anthony'ego Davisa, no to zakładam, że wtedy te 18 bloków było dla nich czymś nieosiągalnym.